Witajcie, tutaj Planeta Klocków. Dziś pokażę Wam książkę LEGO Niesamowite Pomysły, zbuduj co tylko zechcesz. Tą książkę dostałem na Mikołaja i jest naprawdę bardzo fajna. Bardzo dużo rzeczy można w niej budować, choć ja niczego nie próbowałem. To polecam, bardzo polecam. To są wszystkie jakieś takie rzeczy. Spis treści oczywiście, różne rzeczy. No i rozdział pierwszy. Kosmos. Ja wam w sumie może tak pokażę, choć to będzie związane z głupim cieniem, którego nie lubimy. F, F, F. Dobra, to może będziecie lepiej to tą całą książkę widzieć. No, no to tak. Kosmos. Oprócz kosmosu są tutaj właśnie kos kosmiczne budowle. O, czekajcie. O, wy, wybaczcie. Widzieliście moje łóżko.
Już musimy szukać, bo jak się wszyscy rzucą, to...
Czyli jest mech Lego kosmiczny. Są też mechy kosmiczne, nie tylko mechy w Ninjago. Jakieś. Są tutaj roboty. Roboty kosmiczne, które wszystko robią. Oprócz prac domowych oczywiście. Nie no, tak sobie że, zażartowałem. Robot widłowy, trochę dziwny, ale taki jest. Kos kosmiczny łazik. Wiadomo, łaziki też w kosmosie muszą być. Sprzęty, jak budować sprzęty, choć to trochę dziwne. Planetarna kapsuła. Kapsuła, w której mogą spać. Kosmiczne drzwi do jakiejś budowli. Drzwi i ściany ze świata science fiction. Mechaniczne drzwi. Laboratorium badawcze. Szklarnia, ojej. Galeria narzędzi, narzędzi laboratoryjnych. Obcy tutaj są, wiadomo, różne rodzaje kosmitów. Bo tu jest taki duży kilku nogi. Kosmoślimak, Fargus, Fargus i Albinox. Tutaj. No i Co wam jeszcze pokażę? No to, no to są jeszcze takie bananoopcy, paglety, Kosmoślimak Junior, cykloptaki, podobne do Feniksa, kosmiczne rośliny i sceneria, statek kosmiczny w mikroskali, ale mikroskali. Tak średnio. Kosmiczne budynki w mikroskali. No i wahadłowiec zwykły. Piękny, piękna konstrukcja. Ciekawe. Przede wszystkim to dziwne. No nie dziwne, ale to jest takie duże, duże. Duże budowle się ciężko buduje, przede wszystkim w mocowaniu, bo duże budowle się tak to... No i przechodzimy do rozdziału z nowoczesną metropolią, czyli z miastem i... No właśnie, i tyle. Miasto to... To jakaś scenka. Podstawowy dom, budynek, taki bez schodów, wyposażenie tylko trzeba dodać i już piękna architektura do miasta się szykuje. Budynki modułowe, biurowiec i biblioteka. Sklepik, szpital. Też budynki, pod, jakie powinny być, choć yy, remizy straży ani policji nie ma, to ani komendy policji to dobra. Dobra, okej. Okay. Miejskie muzeum, czyli muze- o muzeach też są tutaj, też jest tutaj napisane. Galeria przyszłości. No, dachy budynków, czyli jak budować dachy. Galeria stołów i krzeseł, czyli całego wyposażenia. I galeria mebli. Wokół miasta, co jeszcze może być w mieście? Wiadomo, hydranty, stojaki na rowery, te, te bankomaty przede wszystkim. Choć ten, takiego klocka nie mam, to trudno. Kukiełkowy talerzyk, telefony publiczne. No i pół, takie półkabina i budka. Budka jest fajna. Budka jest lepsza według mnie. Ale takie oba. Najprostsze i zarazem fajne auto. Miejskie pojazdy, czyli karetka, riksza i skuter. Zderzaki, jak budować zderzaki.
Galeria świateł, znaków i sygnałów. Pole farmera. Jak budować żywopłoty. Plony i warzywa. Galeria roślin, czy jak budowa. To jabłko spadło, tak? No tutaj są takie na farmie, co powinno się znaleźć, wiejski jarmark, czas wolny, czyli, czyli namioty właśnie, piknik, ryby, dom farmera, dom farmera, tutaj metropolia miejskiego architekta jest gotowa. No i dziki zachód, westernowe klimaty. Czyli wóz podstawowy, powozy, diligence, kuchnia polowa, diligence, tak się to bardziej nazywa, scenaria westernów, bębny, ognisko, totemy, krajobraz i kaktus oczywiście, jak żeby inaczej. Fort Cavalry też musi być, więzienie, sklep, bank, rancho, salon, sztuka robienia napisów, przedmioty z miasteczka, czyli konie, łóżka, nie wszystkie przedmioty, bo są tu też zwierzęta, kolej parowa, czyli kolejka, kolejka, kurde, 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 zobaczcie. Okej, wagony pociągu, stara kopalnia, rozbujany parostatek, kontynuacja parostatku, kanoi, tratwa jeszcze jest i tratwa właśnie, kryjówka opryszków, no i świat fantazji, który szybko sobie ominiemy, dom z fantazją, domki, wioska z kostki, galeria fantazyjnych dachów, płoty i ścieżki, wodospady, Rzeka, no, rzeka, kwiaty, tworzenie, czyli typu smoki, jeżdżalnia na drzewie. A, jeszcze wam tak lepiej pokażę, to będzie lepiej to widać. No, domek na drzewie, deptak na szczycie ściany, domkowe ściany, domkowe ściany, kontynuacja, wieża zamku, a, elementy zamku, katapulta, no i zamek, prawdziwy świat, czyli up, y, telefony, komórki, telefony, twarz, przybory,
O, tam pani będzie znaleźć.
nożyczki, pudełko na kredki, ołówki, piórka, łamacz, zakreślacz, waga kuchenna, proszę bardzo. Łazienka, szczoteczka do zębów, grzebień, gumowa kaczuszka, portret jakiś, zestaw naukowy, banany, owoce i warzywa, piernikowy ludzik, więcej wypieków, ciastka i ciasta i ciasteczka, o, i lodowy lilek. No dziś to by już było tyle. Ja się z wami żegnam, cześć.